Dokładnie pięćdziesiąt lat temu dwoje ludzi bezpiecznie wylądowało na naszym naturalnym satelicie, dokonując tym samym pierwszego lądowania człowieka w innym miejscu niż nasza planeta. Co ciekawe, podczas startu na Ziemię i wodowania na Pacyfiku w kapsule znajdowały się trzy osoby. Chcesz wiedzieć, czemu nie mówi się o trzecim członku załogi? To obejrzyj film, a jeśli już wiesz, to również zachęcam do jego zobaczenia, ponieważ lądowanie na Księżycu jest tematem, o którym warto usłyszeć, szczególnie w jego pięćdziesiątą rocznicę. Na początku warto powiedzieć, czym był program Apollo i jaka jest etymologia tego programu. Żeby odpowiedzieć na pierwszą część pytania, posłużę się cytatem z Wikipedii, który najlepiej łączy treść ze zwięzłością. Program Apollo jest serią amerykańskich lotów kosmicznych przygotowanych od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku i zrealizowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Celem programu było lądowanie człowieka na Księżycu, a następnie jego bezpieczny powrót na Ziemię. Zadanie to zostało zrealizowane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w czasie misji Apollo jedenaście. Program był kontynuowany do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego w celu przeprowadzenia dokładniejszej naukowej eksploracji Księżyca. Odpowiedź na drugi człon pytania, dla przypomnienia chodzi o etymologię tego programu, nie jest takie oczywiste, ponieważ wbrew powszechnej opinii nie zaczął się od obietnicy Kennedy'ego, lecz od obietnicy administracji prezydenta Eisenhowera w celu rozszerzenia załogowych lotów kosmicznych rozpoczętych przez program Merkury. Powodem powstania całego programu była zimna wojna, która doprowadziła do wyścigu kosmicznego U S A z Z S R R. Teraz opowiem trochę o samych lotach Apollo ogólnie, ale w szczególności o misji z numerem jedenaście. W celu wyniesienia modułu zniżania wraz z modułem serwisowym została użyta największa rakieta, jaką do tej pory zbudował człowiek. Trzystopniowa rakieta ważyła trzy tysiące ton, a mierzyła zatankowana około stu dziesięciu metrów, a bez paliwa około stu jedenastu, ponieważ ciężar paliwa skracał rakietę o około pięćdziesiąt centymetrów. Odliczanie przebiegło bez większych problemów i o dziewiątej trzydzieści dwa czasu lokalnego rakieta Saturn pięć zaczęła kierować astronautów w stronę Księżyca. Gdy rakieta opuściła stanowisko startowe, kontrolę nad misją przejęło słynne Centrum Lotów Załogowych w Houston. A rakieta umieściła statek Apollo na niskiej orbicie okołoziemskiej. Dwie i pół godziny później ostatni, trzeci stopień rakiety, nadal przymocowany do statku, wykonał odpalenie, które umieściło astronautów na trajektorii w kierunku Księżyca. Astronauci wykonali jeszcze nieplanowaną kilkunastominutową transmisję telewizyjną, w której pokazali zmniejszającą się z upływem czasu Ziemię i przestawili statek w tryb pasywnej kontroli termicznej, czyli statek obracał się powoli, by ciepło dostarczane przez Słońce rozkładało się równomiernie po powierzchni.
Następnego dnia astronauci znaleźli się już w połowie drogi do Księżyca. Jednym ze zmartwień kontroli lotów misji tego dnia była przybyła już na orbitę wokółksiężycową sonda radziecka Łuna piętnaście. Rosjanie poinformowali jednak, że nie będzie ona stanowiła zagrożenia dla amerykańskiej misji załogowej. Co więcej, Związek Radziecki podał dokładne parametry orbity sondy. Za co trzeba przyznać szacunek Rosjanom, że dokonali takiego czynu podczas zimnej wojny i całego wyścigu kosmicznego. Podczas trzeciego dnia misji Apollo jedenaście astronauci po raz pierwszy weszli do modułu księżycowego Eagle. Tuż przed pójściem spać statek Apollo znalazł się w sferze oddziaływania grawitacyjnego Księżyca. Czwarty dzień misji Apollo astronauci zaczęli od pierwszych dokładnych obserwacji Księżyca. Statek znalazł się później za Księżycem, kontakt z Ziemią został przerwany. Po wejściu zza niewidocznej strony Księżyca astronauci mogli po raz pierwszy podziwiać wschód Ziemi, a później pogrążony jeszcze w ciemnościach obszar, na którym mieli wylądować następnego dnia. Po odłączeniu lądownika Armstrong i Aldrin przystąpili do ostatnich przygotowań do lądowania. Podczas czternastego obrotu wokół Księżyca rozpoczęli procedurę lądowania. Uruchomiony został kolejny silnik D P S. Tym razem zainicjował on zniżanie się na powierzchni Księżyca. Armstrong obserwował cele na powierzchni, wyliczając na podstawie tego, że lądownik dotknie powierzchni ponad cztery kilometry dalej niż planowano. W dalszej fazie Armstrong obrócił lądownik, aby skierować widok z okien w stronę miejsca lądowania i aktywować radar wysokościowy. Astronauci po krótkim czasie zobaczyli pierwsze alarmy na komputerze pokładowym. Kod tysiąc dwieście dwa. Byli tym zaskoczeni, sami nie doświadczyli tego podczas symulacji. Centrum Kosmicznych Misji wiedziało jednak, że ten kod i kolejne alarmy tysiąc dwieście dwa i tysiąc dwieście jeden nie stanowią bezpośredniego zagrożenia, jeżeli nie występują za często. Oznaczały bowiem one nadmierne przeciążenie komputera, który umiał sobie z tym radzić. Na wysokości około pięciu kilometrów Armstrong przejął kontrolę nad sterowanym lądownikiem od autopilota i od tego momentu lądownik był w pełni sterowalny przez astronautę. Gdy lądownik znalazł się na wysokości niecałych dwustu metrów, Armstrong zmienił nieco orientację lądownika celem wyminięcia gęstych głazów występujących w rejonach krateru West. Krótko po tym Aldrin zaraportował pojawienie się cienia lądownika na powierzchni. Przy około trzydziestu metrach na powierzchni Księżyca zapaliła się lampka ostrzegawcza o ilości paliwa, wskazująca jedynie pięć procent pozostałego paliwa. Mając sześćdziesiąt sekund paliwa, zwolnił do około dwunastu stóp na sekundę, a silnik zjazdowy wzbijał kurz z powierzchni, coraz bardziej zaciemniając widoczność Armstronga. O piętnastej siedemnaście i czterdzieści sekund czasu w Houston Aldrin zakomunikował Contact Light, co oznaczało, że próbnik dotknął co najmniej jedną z sześćdziesięciosiedmiocalowych nóg lądownika powierzchni Księżyca. Parę sekund później Eagle znalazł się bezpiecznie na powierzchni.
Po otwarciu włazu lądownika Eagle astronauci rozłożyli specjalne ramię z czarno-białą kamerą, która miała zarejestrować historyczny moment zejścia z lądownika na powierzchnię Księżyca. Po zejściu na ostatni dolny stopień drabiny na wszelki wypadek wykonał kilka skoków z nogi lądownika na pierwszy stopień. Następnie zameldował zejście z lądownika. Była wtedy dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt sześć czasu Houston. Kiedy postawił lewą stopę na powierzchni, powiedział słynne słowa: Dla człowieka to jeden mały krok, dla ludzkości skok ogromny. Pierwsze zdanie Armstronga na powierzchni było zarejestrowanie kamerą stanu lądownika, czyli tego, w jakim stanie przetrwał lądowanie, jak głęboko zakopał się w księżycowym regolicie i jak wyrzut z silnika rakietowego wpłynął na otoczenie. Następnie zebrał niewielką próbkę materiałów z powierzchni na wypadek, gdyby należało awaryjnie wrócić do lądownika. Armstrong zdemontował kamerę rejestrującą wcześniejsze wejście i ustawił tak, by ludzkość na Ziemi mogła dokładnie oglądać kolejne aktywności astronautów na żywo. Aldrin w tym czasie rozkładał w pobliżu lądownika eksperymenty naukowe. Następnie dwójka astronautów wyjęła amerykańską flagę ze struktury pod drabiną i wbiła ją kilka metrów przed lądownikiem. Potem przez następne dwie minuty astronauci rozmawiali przed kamerą z prezydentem Nixonem. Na koniec spaceru Aldrin złożył eksperymenty naukowe. Następnie obaj spakowali próbki i nagrane taśmy filmowe i wrócili z materiałami do lądownika. Jeszcze przed wejściem Armstronga ten przypomniał sobie o konieczności pozostawienia pamiątkowych rzeczy wziętych na misję. Aldrin podał mu je z lądownika i Armstrong zostawił je na powierzchni. Były tam płytka krzemowa z życzeniami do siedemdziesięciu trzech światowych przywódców, emblematy z misji Apollo jeden, w której zginęła trójka astronautów, dwa medale radzieckie honorujące kosmonautów Komarowa, który zginął w statku Sojuz jeden, oraz Gagarina, pierwszego człowieka w przestrzeni kosmicznej, który zginął w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w katastrofie lotniczej. Po powrocie do lądownika załoga zaczęła proces hermetyzacji i następnie zdejmowania skafandrów. Potem przyszedł czas na zasłużony obiad i sen po dwudziestu jeden godzinach aktywności. Powrót na Ziemię nie był żadną ciekawą czynnością ani szczególnie niebezpieczną, pomijając wejście w atmosferę, ale w skrócie. Moduł wznoszenia oddziela się od modułu księżycowego. Moduł wznoszenia osiąga odpowiednią orbitę dokładnie w tym samym momencie co moduł dowodzenia i serwisowy. Oba moduły zostają zdokowane ze sobą. Astronauci przechodzą do modułu, który nie miał kontaktu z Księżycem, czyli do modułu serwisowego oraz dowodzenia. A moduł księżycowy zostaje odrzucony. Moduł, w którym znajdują się teraz astronauci, w odpowiednim momencie włącza silniki, tym samym kieruje astronautów w kierunku Ziemi. Kiedy zbliża się do Ziemi, astronauci przechodzą do modułu dowodzenia, a moduł serwisowy zostaje odrzucony i płonie w atmosferze. Moduł dowodzenia obraca się osłoną termiczną w kierunku atmosfery i hamuje atmosferycznie, wytracając większość pędu, lecz do bezpiecznego lądowania wymagane było użycie spadochronów.
Po pierwszych trzech wyprawach Apollo jedenaście, dwanaście i czternaście, nie trzynaście, ponieważ trzynastka nie lądowała na Księżycu z przyczyn technicznych, astronauci powracający z Księżyca byli poddawani kwarantannie. Naukowcy obawiali się, że na Księżycu astronauci mogli się zarazić niebezpiecznymi bakteriami. Warunki panujące na powierzchni Księżyca są tak surowe, że wykluczone jest istnienie jakichkolwiek form życia znanego na Ziemi. Nie można jednak było wykluczyć obecności mikroorganizmów w podpowierzchniowych warstwach gruntu Księżyca. Przyzwyczajone do surowych warunków księżycowych mogłyby znaleźć na Ziemi doskonałe warunki do życia na naszej planecie. Z uwagi na to, że nie wystąpiły żadne objawy po tych trzech misjach, o których mówiłem wcześniej, czyli dla przypomnienia jedenaście, dwanaście i czternaście, w późniejszych misjach kwarantanna nie była już stosowana. A ja chciałbym podziękować za parę minut uwagi i poświęconego czasu na obejrzenie tego filmu. Szczególnie zachęcam do zostawienia subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnego materiału z serii o Księżycu, który okaże się już za dwa dni. Jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję do usłyszenia za dwa dni.